A więc pierwszy sklep, w jakim byłem, był to Kik. Jest to dokładnie ten sam Kik, co znalazłem w nim po dostawie bardzo fajne modele na tym właśnie filmie, który wam wyskakuje na ekranie. Polecam sobie obejrzeć. No i sobie tak po prostu patrzyłem, patrzyłem.
Shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
Więc jak mogliście zauważyć, kilka fajnych modeli było, ale były to albo modele, które posiadam, albo takie, które mnie nie interesują, ale jako że byłem miły, zawiesiłem ludziom, żeby ich nie szukali. Później byłem w Dilcu, tutaj dosyć dużo grzebałem, ponieważ ten sklep był naprawdę mocno zapchany tymi Hot Wheelsami, dużo tutaj rzeczy było. No i sami sobie obejrzyjcie.
I said I'm moving too far. Get to glance. Uh-huh. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad.
Ale też te Hot Wheelsy tutaj w tym Dilcu były zawieszone i były tutaj naprawdę fajne półpremki i dalej się zastanawiam, czy nie kupić ich, bo one mi się naprawdę podobają, tylko głównie no ta cena. Ale w sumie jak na półpremki to jest dobra cena, więc możecie napisać w komentarzu, czy warto kupić, chociaż myślę, że tak.
Them I just have to leave. Yeah, yeah, yeah. Shooting, shooting. Yeah, yeah, yeah. Shooting, shooting. Yeah, yeah, yeah. Shooting, shooting. Yeah, yeah, yeah. Shooting shots.
Też w innym miejscu to było zawieszone wcześniej, kompletnie o tym nie wiedziałem, kompletnie tego nie zauważyłem. I była tu przykładowo Godzilla Skyline, ale jako że ją posiadam, no to jej nie kupowałem. I gdy ten Dilc wypadł przeciętnie, oczywiście mogło być gorzej, no to idę do Pepco i od razu widzę świetne modele. Naprawdę świetne modele. Szkoda, że nie było tej Mazdy M X pięć, co jednak w końcu jej nie kupiłem, bo kurde, to też jest dosyć pożądany model i też bym go chciał. Byłem też później w Lidlu i znalazłem dosyć sporo całkiem fajnych pięciopaków i z Matchboxa, i z Hot Wheelsów, więc sobie obejrzyjcie.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch
Znalazłem też trochę tych półpremek z Szybkich i Wściekłych w naprawdę całkiem atrakcyjnej cenie, bo to było tam chyba z dwanaście czy trzynaście złotych. Zastanawiałem się nad Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy R S, nie, jednak nie wziąłem ze względu na jakość wykonania tego modelu, bo po prostu słabo to jest zrobione jak na półpremkę.
shooting star.
Byłem też w Pepco, które ostatnio pamiętam, że jak byłem, to nie było w ogóle tego jakby wielkiego kartonu P-, e, Hot Wheels, ale teraz już wrócił, czyli po prostu była dostawa, bo mój ziomek nawet mi pisał, że kupił sobie Godzilla Skyline'a. No i no było całkiem sporo tych modeli, był tam jakiś wybór, no.
I said I'm moving too far. Get to glance. Uh-huh. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon, rock like kings of
No dobra, moi drodzy, więc przejdźmy do tego, co znalazłem. Pierwsze auto, które najbardziej chciałem, numer jeden, to Dodge Viper. I w końcu go znalazłem. Tak on się, moi drodzy, prezentuje. Jest to S R dziesięć A C R, tak na zdjęciu, a tak w rzeczywistości, jak widać, lampy są naprawdę ładnie zaprojektowane, jest to naprawdę bardzo dobrze zrobiony model. Lampy tylne mogłyby zostać zrobione i wtedy by było naprawdę świetnie. Ale i tak mimo wszystko prezentuje on się dobrze. Dobra, więc przejdźmy do następnego modelu. Następny to będzie Koenigsegg Jesko. Naprawdę świetny samochód. Najszybszy, bo tam jeden z najszybszych samochodów świata. Znaczy to nie jest jeden z najszybszych samochodów świata, to dlaczego? Ponieważ to jest wersja Attack. Nie jest Absolute, on ma ten spoiler, mi się znacznie bardziej Attack podoba. Bo Absolute beznadziejnie wygląda, jak on ma tak dziwnie ucięty tył. No, więc bardzo fajne autko. No i trzecie, też fajne, ale głównie kupione dlatego, bo jest gratis. Tak czy siak fajne. G M A T pięćdziesiąt. Super samochód, naprawdę mega szybki samochód, który waży tyle samo co Fiat pięćset, no więc gdy jest to mocne auto plus bardzo lekkie auto, no to wiadomo, że mamy do czynienia z bardzo szybkim samochodem. Też trzeba wspomnieć, że z tyłu tego samochodu jest wiatrak, który zapewnia świetny docisk. Niestety nie było tej Miaty, którą wczoraj chciałem wziąć, gdy się dowiedziałem o tej zniżce. Ale później znalazłem, e, tego s-, go-, tego Godzillę, no to zrezygnowałem z tego autka. I wziąłem właśnie, e, no i wziąłem właśnie <clears throat> no i właśnie wtedy wziąłem Godzillę. No i dzisiaj już nie było tej Miaty niestety. W Pepco oraz w Kiku. A więc pierwsze autko, które chcę wam zaprezentować, jest to Ford G T czterdzieści z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. W takim oto malowaniu. Naprawdę fajne zrobione malowanie. Jak widzicie, tak wyglądają lampy. No i tutaj także zostały zrobione te lampy, em, w samym sobie modelu, więc myślę, że fajnie to załatwione. Niestety z tyłu natomiast tego nie ma. Także tak się prezentuje, tak się prezentuje podwozie. Takie białe, ok. Przejdźmy do drugiego autka. Jest to Nissan Skyline dwa tysiące G T R Liberty Walk. Oczywiście w wersji Tuned. Tak się prezentuje to autko, więc z przodu jako tako dopracowane, tutaj spoko, no tak to się prezentuje. Niestety z tyłu, jak możemy zauważyć, nie jest pomalowane. Jest tutaj też, jak można zauważyć, wydech. Dzięki bardzo za oglądanie, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, suba wraz z dzwoneczkiem tam gdzieś pod tym filmem. Możecie napisać w komentarzu, co znaleźliście, e, ciekawego. No i to tyle. Nara!